Suplementacja dla kobiet w ciąży i przed ciążą. Najlepiej jest zacząć suplementować i zacząć się oczywiście zdrowo odżywiać już przed ciążą, ale jeżeli jesteś już w ciąży, a wcześniej o to nie zadbałaś, no to to jest ostatni dzwonek, żeby to zacząć robić. W tym filmiku powiem Ci, jakie są najważniejsze składniki, których nie może absolutnie zabraknąć w Twojej diecie jako osoby, osobie, yy, osoby, która przygotowuje się do ciąży oraz lub już jest w ciąży. Yy, to jest kwestia bezpieczeństwa i zdrowia Twojego dziecka, nie tylko Twojego. Oczywiście najważniejsze jest zdrowe odżywianie się, ale powiedzmy to sobie szczerze, we współczesnym jedzeniu często jest nawet o połowę mniej składników odżywczych niż to było na przykład pięćdziesiąt lat temu. Ponadto organizm kobiety w ciąży zużywa znacznie więcej różnego rodzaju składników i bez suplementacji często jest problem z donoszeniem zdrowej ciąży. Tak więc naprawdę warto sobie suplementować. Jeśli chodzi o mnie, to ja suplementowałam takie angielskie specyfiki Pregnant Care, dzięki czemu nawet nie miałam żadnych mdłości ani żadnych zachcianek, ale tutaj Ci powiem generalnie o tych najważniejszych składnikach. O kwasie foliowym na pewno bardzo dużo słyszałaś, czyli witaminie B dziewięć. W ogóle witaminy z grupy B pozytywnie wpływają na rozwój układu nerwowego i na jego stan, dlatego warto je suplementować. Witamina ta jest szczególnie istotna, dlatego że pomaga zapobiegać wadom cewy nerwowej, które są bardzo poważną wadą, bo jeżeli dziecko się urodzi z taką wadą, no to będzie upośledzone ciężko do końca życia, tego nie chcesz, dlatego warto suplementować sobie ten kwas foliowy. Oprócz tego zdecydowanie witaminy D trzy. Prawda jest taka, że praktycznie niemal każda osoba, która nie żyje gdzieś w ciepłych krajach, ma niedobór witaminy D trzy. Niektóre badania mówią, że niedobór witaminy D trzy może być jednym z czynników, które wywołują autyzm. Tak więc rób tak, żeby tej witaminy D trzy w Twojej diecie, czy też w Twoich suplementach było wystarczająco dużo. Jeżeli chodzi o dietę, to między innymi znajdziesz ją w rybach choćby. Natomiast niektórzy mówią, że a dużo się opalam, w związku z tym na pewno nie mam niedoboru. Jeżeli się dużo opalasz, to rzeczywiście, jeżeli masz odsłoniętą większą część ciała, bo jeżeli masz odsłoniętą, nie wiem, wychodzisz sobie na słońce i masz odsłoniętą twarz, kawałek dekoltu i dłonie, no to nie będziesz, możesz tam godzinami chodzić, ale wystarczająco tej witaminy D trzy nie będziesz mieć. Dlatego warto sobie ją suplementować. Ponadto również warto suplementować jod, który także pomaga zapobiegać wadom rozwojowym płodu i znajdziesz go przede wszystkim w rybach morskich, ale również na przykład w glonach morskich, choćby w morszczynie pęcherzykowatym, który znajdziesz też w sklepie zielarskim.
Ponadto również żelazo. Żelazo, witamina E to są takie składniki pokarmowe, które pomagają zapobiec poronieniom. Tak więc jest to szczególnie istotne, jeżeli miałaś taką historię w rodzinie albo no, sama y, miałaś takie nieszczęśliwe ciąże, że się zakończyły poronieniem. Tak więc witamina E na przykład y, zawarta jest w olejach roślinnych, y, czy też żelazo jest choćby w podrobach. Y, warto to sobie suplementować. Jeżeli chodzi o żelazo, to jedna rzecz. Nie kupuj żadnych tanich suplementów żelaza, które są oparte na tlenku żelaza. To jest nic innego jak rdza, krótko mówiąc. I wchłanialność tego jest jakieś cztery procent. To jest tyle, co nic, można by rzec. Lep-, lepiej zainwestować w lepsze suplementy żelaza. Oczywiście całą suplementację konsultujesz z lekarzem. Chociaż są specjalne suplementy oczywiście dla kobiet, można zawsze je wybrać, bo one będą e, miały odpowiednie proporcje też, bo kobieta w ciąży potrzebuje dużo więcej różnego rodzaju składników. E, ponadto warto również suplementować magnez. Co do niektórych suplementów, trzeba bardzo z nimi uważać. Są to suplementy, które zawierają witaminę A. Nadmiar witaminy A odkłada się w wątrobie i jest toksyczny dla płodu. Dlatego lepiej uważać z suplementacją witaminy A. Jeśli chcesz wiedzieć więcej na temat odżywiania podczas ciąży i ogólnie zdrowego odżywiania, to zapraszam Cię na mój darmowy kurs, który jest na platformie astrosalus kropka pl ukośnik kursy myślnik online w kategorii darmowe kursy, który dotyczy przygotowania do ciąży, yy, przeprowadzenia zdrowej ciąży, przygotowania do porodu oraz radzenia sobie z problemami po porodzie. Tymczasem dziękuję Ci bardzo za uwagę. Pozdrawiam serdecznie. Marta Pyrchała-Zarzycka. Żyj mądrze i zdrowo. Dlaczego napisałam książkę Ona zabiła mnie jutro? Dlatego, że ważna jest dla mnie sprawiedliwość, godność i bezpieczeństwo kobiet i dzieci podczas porodu. Dlatego, że sama doświadczyłam, co to znaczy być pozbawionym tej godności, tego bezpieczeństwa. Dlatego, że doświadczyłam tego, że lekarz, który powinien dla mnie stanowić jak największe wsparcie podczas najtrudniejszego, najboleśniejszego i najważniejszego momentu w moim życiu, jakim jest poród, może dopuścić się nawet do nie tylko do skrzywdzenia, pozbawienia zdrowia, godności, zniszczenia psychiki, ale również do śmierci. Tak, do śmierci. Straciłam połowę krwi. Dawano mi maksymalnie trzy miesiące życia. Jak przetrwałam, jak przeżyłam, jak radziłam sobie z licznymi problemami po tej traumie, zdrowotnymi, emocjonalnymi, o tym piszę w mojej książce, aby Ci też pomóc, jeżeli tego doświadczyłaś.
Piszę też o autyzmie, gdyż moje dziecko w wyniku niedotlenienia mózgu spowodowanego właśnie źle poprowadzonym porodem jest pierwszym dzieckiem autystycznym w mojej rodzinie. Piszę, jak rozpoznać autyzm i jak pomagać takiemu dziecku, bo można to zrobić. Książka ta ma na celu nawoływanie do pozytywnych zmian na porodówkach, bo to, co się tam dzieje, jest zwykłym koszmarem. Naprawdę. Według raportów doświadcza tego koszmaru większość kobiet na świecie. A jakże wiele też może umierać. Na przykład w Wielkiej Brytanii umiera trzysta procent więcej osób niż w Polsce podczas porodu i w okresie okołoporodowym. To straszne. Tak nie powinno być. Dlatego chciałam namówić Cię do tego, abyś dołączył, dołączyła do mojej inicjatywy. Jest nią bezpieczne, godne macierzyństwo, bezpieczne, godne narodziny. To jest przecież najważniejsze, bo wydawanie na świat dziecka to jest tworzenie nowego pokolenia, nowej przyszłości, która będzie dotyczyła nas wszystkich. To jest nasza wspólna odpowiedzialność kobiet, mężczyzn. Każdy powinien dołączyć do tej inicjatywy. Warto to zrobić. Przeczytaj więc moją książkę, podaj informacje o niej dalej, dołącz do moich darmowych kursów, które stworzyłam z okazji napisania tej książki. Jeden kurs dotyczy autyzmu i pomocy dzieciom autystycznym. Drugi kurs dotyczy przygotowania się do ciąży i porodu, w tym prawnego. Przede wszystkim chodzi o walkę o zdrowie, godność, sprawiedliwość i bezpieczeństwo. Dla nas, dla naszych kobiet, dla naszych dzieci. To najważniejsze. Marta Pyrchała-Zarzycka. Zapamiętaj ten tytuł. Ona zabiła mnie jutro. Zgłoś się do tej idei. To jest nasza wspólna odpowiedzialność. Bo bezpieczne i godne macierzyństwo jest najważniejsze.